Wiesz co, w ogóle nie byłam gotowa na to pytanie. <laughs>
Tak myślałam.
W ogóle kompletnie.
Witamy Was w kolejnym odcinku programu Lubię się pytać. Dziś naszym gościem jest Milena Bartosz, inspektor nadzoru mostowego, samodzielna mama, fascynatka jogi i osoba regularnie medytująca na co dzień. Cześć Milena.
Cześć Ewa.
4 marca Światowy Dzień Inżyniera, 18 maja Dzień Mostowca, 25 września Dzień Budowlańca. Czy w tych dniach świętujesz z kolegami w pracy?
Prawdę mówiąc, nigdy nie świętowałam tych dni. Dowiedziałam się niedawno, że jest coś takiego jak Światowy Dzień Kobiet w Inżynierii i zaznaczyłam to swoim kolegom, że <laughs> chcę świętować ten dzień.
Inżynier czy inżynierka?
No ogólnie rzecz biorąc, bardzo lubię feminatywy i lubię, kiedy w przestrzeni publicznej słyszę, że ludzie coraz częściej zaczynają używać feminatywów. To budzi we mnie takie wrażenie, że świadomość społeczna jest coraz wyższa. Natomiast jeśli chodzi o feminatywy w budownictwie, to szczerze mówiąc nie spotkałam się z nimi po prostu nigdy. Moja pieczątka to inspektor nadzoru mostowego czy oddziałowy inspektor mostowy. Nigdy nie była to inżynierka czy inspektorka. A więc myślę, że w tym zakresie jest sporo do zrobienia, gdyby gdzieś tam dyrektorzy w tą stronę szli. Na pewno też w naszej branży w tą stronę mogłoby to iść.
Milena, jak Twoim zdaniem postrzegane są kobiety pracujące w branży mostowej przez współpracowników inżynierów i podległych pracowników przeciwnej płci?
To jest bardzo szerokie pytanie, dlatego że to wszystko zależy od pewnie ścieżki kariery i tego, na którym etapie ścieżki się znajdujemy. Bo w tej chwili na przykład ja zupełnie czuję się na swoim miejscu w pracy. Czuję, że jakby nie jestem postrzegana przez pryzmat tego, że jestem kobietą, czy nie postrzegana przez pryzmat tego, że jestem kobietą, po prostu jesteśmy inżynierami, czyli to, do czego dążyłam przez całe swoje życie zawodowe, jakby myślę, że jest wypracowane. Natomiast na pewno na początku było mi dużo ciężej i to wygląda tak, że na początku ścieżki kariery, kiedy jesteśmy inżynierami budowy na budowie, bo ja akurat jestem wykonawcą mostowym, czyli mam uprawnienia Mostowe wykonawcze, bez ograniczeń mogę prowadzić budowę obiektu. No, jesteśmy traktowane jak sekretarki, po prostu. Robimy wszystko za kierownika i do tego wszystkiego jeszcze bywa, że jesteśmy seksualizowane lub dyskryminowane w różne sposoby.
A jak wyglądają statystyki w branży budowlanej?
Polska Izba Inżynierów Budownictwa to taka izba, która zrzesza osoby z uprawnieniami w Polsce. Żeby tam się dostać, trzeba zdać egzamin państwowy, odbyć praktykę, tak jak egzamin lekarski. To jest nasz egzamin lekarski dla budowlańców. Więc kobiet statystycznie według Izby jest 12%, około 12% tylko, więc 90 prawie procent to są mężczyźni. Przy czym należy pamiętać, że część z tych osób, myślę, że znacząca, to są kobiety pracujące jako projektantki. Natomiast ile jest z tych procent wykonawczyń, czyli kierowniczek budowy? Dużo, dużo mniej. A w mojej branży, branży mostowej, która też jest jakimś tam procentem zaledwie całej branży budowlanej, bo większość tej branży to branża konstrukcyjno-budowlana, czyli po prostu obiekty, takie jak budynki, hale i tak dalej. No, jest nas bardzo mało. Ja na mojej ścieżce zawodowej poznałam jedną kierowniczkę budowy z uprawnieniami, z którą niestety nie współpracowałam nigdy jakoś szeroko, zaledwie ją poznałam. I mam jedną koleżankę, przyjaciółkę, która też ma uprawnienia mostowe wykonawcze, natomiast też z nią nie pracuję. Więc ja w mojej branży jestem po prostu sama. Pracuję wśród mężczyzn, zawsze pracowałam wśród mężczyzn i po prostu to jest moje środowisko pracy. Idąc na studia, w ogóle nie miałam tego w głowie, że to tak będzie wyglądało. Po prostu wybrałam sobie kierunek budownictwo, bo mnie taki interesował i poszłam na takie studia. Później okazało się, że realia tej pracy są zupełnie inne niż myślałam. Trafiając na budowę, okazało się, że to jest praca bardzo ciężka. Praca po 12 godzin bywa. Praca, w której, żeby pójść do tojtoja zimą, musisz założyć latarkę czołówkę, żeby cokolwiek tam zobaczyć, bo betonowanie jak trwa, no to niestety układanie mieszanki betonowej rządzi się swoimi prawami. No nie przerwiesz i nie powiesz, że idziesz do domu, tylko po prostu jesteś tam do wieczora i pracujesz.
No i w tym okresie rzeczywiście spotkałam się z różnymi formami dyskryminacji jako kobieta.
Czy w takim razie czujesz się silną kobietą, która łamie te stereotypy w swojej branży?
Nigdy nie myślałam o sobie w ten sposób, że jestem silną kobietą łamiącą stereotypy. Moja mama była dyrektorem placówki oświatowej i jakby dla mnie to było oczywiste, że kobieta może wybierać zawód, jaki jej się podoba. Ale patrząc na realia branży i patrząc na realia tego, co wokół mnie się dzieje, widzę, że rzeczywiście chyba łamię te stereotypy. <laughs> Będąc inżynierem budownictwa.
A jak zatem budujesz pewność siebie w tej teoretycznie męskiej branży?
Myślę, że budowanie pewności siebie w branży jest bardzo ściśle powiązane z budowaniem pewności w ogóle. Pewności siebie w ogóle. Bo bez pewności siebie w życiu prywatnym no, nie przeniesiemy nagle pewności siebie do pracy. Możemy ewentualnie przenieść toksyczność do naszej pracy. Czyli udawanie tego, że jesteśmy pewni siebie poprzez złe traktowanie innych. Jeśli chodzi o budowanie tej pewności siebie i sukces jako taki w pracy, to ja teraz już podchodzę do tego w ten sposób, że dla mnie sukcesem moim zawodowym jest to, że potrafiłam znaleźć harmonię między pracą zawodową a życiem prywatnym i rodzinnym. Że praca to nie wszystko i że byłam w stanie po prostu zharmonizować swoje życie <clears throat> w takim dość wymagającym, specyficznym zawodzie.
Wspomniałaś już wcześniej o tej seksualizacji i tym, jak panowie podchodzą do kobiet na budowie, ale czy twoje kompetencje były kiedykolwiek oceniane przez pryzmat twojego wyglądu?
Bardzo często spotykam się z rozpoczynaniem jakichkolwiek ważnych narad, gdzie, no, tak jak mówię, większość towarzystwa to są mężczyźni, którzy rozpoczynają naradę słowami: panowie, to teraz ustalimy to, to i to. To jest coś, czego oni nawet nie zauważają. Po prostu ty nie istniejesz. Oni teraz będą ważne rzeczy ustalać, panowie sobie między sobą, a ty możesz ewentualnie po prostu się w to włączyć. I trzeba się w to włączać. Trzeba się w to włączać, żeby po prostu zaznaczyć to, że się jest. I to jest edukacja, którą Moim zdaniem należy wprowadzać, bo ja w tej chwili z osobami, z którymi współpracuję, naprawdę nie czuję się w jakikolwiek sposób dyskryminowana teraz, ale to też była moja praca i moje wyznaczanie granic tym ludziom.
Statystyki mówią, że tylko 34% kobiet wybiera studia techniczne. Myślę, że wspomniane przez Ciebie zwroty panowie musimy coś ustalić nie wynikają ze złej woli, tylko raczej może z przyzwyczajenia i tego, że ci panowie byli sami w tej branży przez wiele lat. A czy zdarzył Ci się mobbing w miejscu pracy?
Zdarzyły mi się różne formy dyskryminowania, szczególnie na początku mojej ścieżki zawodowej. Myślę, że jeśli chodzi o tą seksualizację, to jest wszystko wygląda w ten sposób dlatego, że my mamy głęboko zakorzeniony patriarchat w ogóle w społeczeństwie. I w ogóle edukacja mężczyzn w tym kierunku jest nikła. I oni sobie nie zdają sprawy po prostu z tego, że niewinne żarty takie jak co taka ładna dziewczyna robi na budowie, to jest coś, co może brzmi przyjemnie, ale jest po prostu strzałem takim mocnym w brzuch dla takiej osoby jak ja, bo ja chcę być postrzegana jako inżynier, a nie jako ładna kobieta. Ładna kobieta to ja jestem na randce, a nie <laughs> w pracy. <laughs> Więc mobbing jako taki pewnie w formie takiej wyboru osób płci męskiej do awansów, tak. I jeśli chodzi o nawet jakieś formy napaści seksualnej, również. Ale oczywiście radziłam sobie z nimi.
41% Polaków uważa, że kobiety nie wspierają się wzajemnie, a 37% nie ma zdania w tej sprawie. Podobne stanowisko reprezentują same panie. Mężczyźni są przekonani, że kierowniczki wspierają młodsze stażem koleżanki. W budownictwie bardzo mały odsetek kobiet pracuje na stanowiskach jako kierownik budowy albo kierownik projektu, o czym już wcześniej wspomniałaś. Te, które docierają na szczyt, określane są jako bezwzględne. Mówimy tutaj o syndromie Queen Bee. Jest to syndrom, zjawisko właściwie, które po raz pierwszy zdefiniowane zostało w 1973 roku. Królowa pszczół to obraźliwe określenie stworzone do kobiet, które osiągnęły sukces na polach tradycyjnie zdominowanych przez mężczyzn. To wspieramy się czy rywalizujemy?
No, jeśli chodzi o całe to zagadnienie, to to jest kolejne pokłosie patriarchatu jako takiego i po prostu widoczne to, że patriarchat jest mieczem obosiecznym, który sięga zarówno kobiety, jak i mężczyzn. I tutaj mamy też takie zjawisko strażniczek patriarchatu, czyli takiego syndromu wśród kobiet, w którym one wspierają go jako coś, co ich rani, ale jednocześnie czego one nie widzą i chcą to wspierać. I ja osobiście nie mam takich doświadczeń, gdyż ja nie mam koleżanek. Ja pracuję wśród mężczyzn. Teraz będę miała jedną koleżankę, która przyjdzie po wielu, wielu latach na stanowisko takie wspierające nas. Będzie naszym terenowym inspektorem mostowym, z czego się bardzo cieszę, bo w końcu mój wydział się będzie troszeczkę feminizował. Więc ja bym sobie życzyła tego, żeby w branży było wśród nas siostrzeństwo, a nie syndromy Queen Bee, ale rzeczywiście widzę wśród innych koleżanek inżynierek pracujących na troszeczkę innych stanowiskach niż ja, że jak już dojdą wysoko, to rzeczywiście bywają bezwzględne, więc obserwuję to zjawisko, natomiast na szczęście nie mam z nim nic wspólnego.
Milena, dlaczego mężczyzn nie pyta się o to, czy rodzina ucierpiała, kiedy wykonuje ten zawód, a w przypadku kobiet wygląda to nieco inaczej?
<laughs> No to pytanie już do ludzi, którzy to w ten sposób oceniają. Ja tego kompletnie nie rozumiem, bo wydaje mi się, że to jest naturalne, że jeśli rodzina decyduje się na dzieci, to jest to obowiązek zarówno mężczyzny, jak i kobiety. Natomiast mam wrażenie, że gdzieś bardzo wysoko, dyrektorzy, którzy są bardzo wysoko, żyją jeszcze w takim przeświadczeniu, że jest tradycyjny podział ról, zarówno w pracy i dlatego oni są wysoko, jak i w rodzinach. I w rodzinie będzie tak, że kobieta będzie po prostu zajmowała się bardziej dziećmi niż mężczyzna. I to jest krzywdzące, ale też sprawiające, że tak się sprawy mają.
Bo jeżeli kobieta nie będzie awansowała, a jej mąż będzie awansował, to on najprawdopodobniej będzie tak zaangażowany w tą pracę, że będzie na nią spychał te obowiązki rodzinne bardziej, w większym stopniu. Więc żeby wyjść z tych wszystkich problemów, które mamy, jest potrzebna współpraca wszystkich na każdym stopniu ścieżki zawodowej i na każdym stopniu możliwości zmian. <laughs> Czyli zmierzam do tego, że gdyby bardziej świadomi byli dyrektorzy, to nie wyglądałoby tak. Ale to jest, nie wiem czy świadome, czy nieświadome, wtłaczanie tej roli coraz głębiej.
Czy drugi raz wybrałabyś ten sam kierunek studiów?
No teraz jestem zupełnie inną osobą niż byłam te prawie już 20 lat temu. Więc to jest trudne pytanie, pewnie nie. Pewnie wybrałabym coś takiego, co byłoby bliższe mi jako takiej. Natomiast budownictwo bardzo lubię, uwielbiam konstrukcje mostowe. Uważam, że to są najpiękniejsze konstrukcje.
To Milenka, pozwól, że my od całego zespołu Lubię Się Pytać po prostu życzymy Ci tradycyjnie, żebyś była zdrowa, szczęśliwa i żeby satysfakcjonowało Cię życie zawodowe i prywatne.
Miło mi, że mnie zaprosiłaś.
Bardzo Ci dziękujemy za dzisiaj, za te wszystkie Twoje opowieści. Dzięki.
Dziękuję.